Bogdan Zdrojewski zazwyczaj przyznaje prezenty w postaci dofinansowania inwestycji kulturalnych. Dziś jednak sam coś od Wrocławia otrzymał. I to rzecz najcenniejszą, tytułu honorowego obywatela miasta. Obecny minister kultury gospodarzem stolicy Dolnego Śląska był przez jedenaście lat. I jak mówi Wrocław, to jego miłość. Dorota Kaczor.
Uroczysty pochód, orkiestra policyjna, bractwa rycerskie i radni. Tak rozpoczęły się obchody Święta Wrocławia. Na uczestników pochodu pod wrocławskim ratuszem czekała kilkunastoosobowa grupa protestujących.
Chcieliśmy przypomnieć o tym, że pomimo ich dobrych humorów życie w Wrocławiu staje się coraz, coraz trudniejsze.
Nie wszyscy mają tak złe zdanie.
Jest to człowiek, który otworzył nowy rozdział Wrocławia, rozpoczął pewne działania, które znajdują cały czas swoją kontynuację.
Mowa o nowym honorowym obywatelu Wrocławia. Został nim były prezydent tego miasta, obecnie minister kultury Bogdan Zdrojewski. Decyzję o przyznaniu tytułu miejscy radni podjęli dwudziestego trzeciego maja.
Symbolicznym wyrazem tej klasy zarządczej no, jest miejsce, na którym stoimy, prawda? Rynek wrocławski z szarości przeszedł w kolory, które są do, dookoła i stał się symbolem takiego, powiedziałbym, wielkomiejskiego Wrocławia.
Mam takie wrażenie, że dostaję nagrodę za miłość do Wrocławia. A ja Wrocławiowi sam bardzo dużo zawdzięczam. Zawdzięczam i żonę, i pracę, i wykształcenie.
Consilium Urbis Wratislaviae.
Bogdan Zdrojewski gospodarzem miasta był od szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące pierwszego. Mieszkańcy do dziś wspominają jego aktywność w czasie powodzi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy osobiście kierował akcją ratowniczą.
Wraca dziewięćdziesiąty rok, dziewięćdziesiąty siódmy, dziewięćdziesiąty czwarty, wtedy kiedy rozpoczynaliśmy remont tego rynku. Wraca zakończenie pracy.
O nazwisko Bogdana Zdrojewskiego zapytaliśmy przechodniów.
Z naszym prezydentem, z naszym ministrem kultury.
Jakiś kurort zdrojowy. Nie mam zielonego pojęcia.
No latał po, po wałach i w sweterku i patrzył, czy woda się nie przelewa.
No jak z prezydentem Wrocławia.
W gronie honorowych obywateli Wrocławia są politycy, artyści i ludzie nauki, między innymi papież Jan Paweł drugi, Lech Wałęsa, Václav Havel, Dalaj Lama czy Andrzej Wajda. Dziś wręczone zostały też nagrody Wrocławia. Otrzymali je arcybiskup Marian Gołębiewski, piłkarz Janusz Sybis, Teatr Arka, koszykarz Mieczysław Łopatka i teatrolog Anna Hannowa. Wrocław, Dorota Kaczor.